Spójrzcie na te widoki, na wodę, na ten kolor, na te wodospady. Coś pięknego. Turcja to nie tylko historyczne miejsca, ale także przepiękna przyroda. Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Kochani, dzisiaj wybrałam się na wycieczkę, skorzystałam z tego, że nie mam spotkań z turystami i wybrałam się do pięknego miejsca, które znajduje się bardzo blisko Alanyi, bo około trzydzieści kilometrów. Jest to Kanion Sapadere. Kanion Sapadere przez długi, długi czas to była wycieczka uwielbiana przez turystów, bardzo chętnie wybierana. Natomiast słuchajcie, w tamtym roku, w grudniu bodajże, doszło do zniszczenia tego kanionu. Mianowicie mieliśmy tutaj ogromną wichurę i w jej wyniku doszło do zniszczenia kładek, która, które tutaj były przygotowane dla turystów do chodzenia. Przez parę miesięcy ten kanion był zamknięty, oni dokonywali napraw i myślę, że jakieś maksymalnie dwa tygodnie temu ponownie został otwarty. Także sama jestem ciekawa, jak to wygląda. Przyjechałam tutaj z wycieczką. Od razu chciałam pozdrowić osoby, które naprawdę zrobiły mi dzień, które bardzo mnie zaskoczyły, bo jak weszłam do autobusu, to kilku turystów powiedziało: o, my panią oglądamy, my panią kojarzymy z kanału na YouTube. Także było mi bardzo miło, serdecznie pozdrawiam. Tuż przed kanionem znajduje się budka, gdzie możecie kupić bilety. Nie można wchodzić z psami. W tym roku wprowadzili tylko płatność kartami, czyli musicie mieć ze sobą kartę, to jest ważne. Jeżeli chodzi o ceny biletów, to za jedną osobę to jest sto pięćdziesiąt lir, uczniowie pięćdziesiąt lir, dzieci w wieku od zera do ośmiu bezpłatnie. Oczywiście karta muzealna tutaj nie obowiązuje. I kanion jest otwarty od ósmej trzydzieści, a zamykany o osiemnastej trzydzieści. Jak wchodzicie do kanionu Sapadere, to zobaczcie, na samym początku jest bardzo dużo informacji o tym, co jest zabronione. E, między innymi na przykład nie wolno zrywać roślin, nie wolno tutaj jeść, czy na przykład palić papierosów. Także musicie się do tego dostosować, ponieważ kanion jest e, tutaj e, wyposażony w kamery i żeby potem nie było żadnego problemu. Wchodzimy, jest tutaj zdecydowanie chłodniej, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Zobaczcie, te ściany mają czterysta metrów wysokości. My w ogóle znajdujemy się na wysokości siedmiuset metrów nad poziomem morza. Kanion Sapadere, nazwa jest z tego względu, że jest tutaj właśnie rzeka Sapadere i wioska Sapadere. Jest to bardzo przyjemne miejsce w takie upały, jak teraz mamy w Alanyi. Zobaczcie, troszeczkę te kładki się zmieniły. Niegdyś nie było tego, co jest na górze, tych siatek, ale w tym momencie po prostu doświadczenie pokazało, że musi to być w ten sposób zabezpieczone, z tego względu, że podczas wichury z góry pospadały właśnie wielkie głazy i e, te wcześniejsze kładki poniszczyły, bo one wyglądały właśnie tylko tak, były drewniane kładki, natomiast wcześniej nie było te, tego całego metalowego e, zadaszenia. Troszeczkę to przeszkadza w takim nagrywaniu, bo wiecie, co chwilę pojawiają się e, takie grubsze elementy, natomiast kanion bardzo mi przypomina kanion Horma, jeżeli oglądaliście filmik, natomiast tamten kanion zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ten też jest bardzo przyjemny. Tak jak mówię, ta wycieczka cieszy się ogromnym zainteresowaniem, z tego względu, że po prostu nie jest męcząca i z tego względu, że nie jest daleko i jest nieco chłodniej. Jeżeli chodzi o te kładki, to one mają około siedemset pięćdziesiąt metrów długości. Delikatnie idą do góry, także może być to e, lekko męczące dla niektórych osób. Natomiast jak widzicie, w czasie wycieczki macie czas wolny dla siebie. To wy decydujecie, w jakim tempie tutaj chodzicie. Nie musicie iść do samego końca, po drodze widoki są naprawdę piękne. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, z tego względu, że szumi woda. Byłam zaskoczona, jak tutaj przyjechaliśmy, ponieważ nie ma praktycznie turystów. Zawsze tutaj było pełno, było e, trudno e, zaparkować. Natomiast fakt, że my jesteśmy dosyć wcześnie rano. Natomiast e, jestem zaskoczona, jak mało turystów w tym momencie jest w kanionie Sapadere. E, co chciałam wam powiedzieć? Kanion Sapadere po raz pierwszy został otwarty dla turystów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. E, te wcześniejsze kładki zostały wybudowane bodajże w dwa tysiące ósmym roku i właśnie dzięki tym kładkom kanion został rozsławiony. Uuu, już powoli moja kondycja nie jest za dobra, więc powoli idąc ku górze i nagrywając się dla was, troszeczkę brakuje mi tchu. <laughs> Bardzo dobrze widać, że te, ta ochrona została wybudowana w tych miejscach, gdzie po prostu jest prawdopodobieństwo, że jakiś głaz może spaść i uszkodzić kładki. W tym momencie na przykład nie mamy tego zadaszenia. Tak to niegdyś wyglądało, ale wiadomo, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Przepiękny kolor wody, woda jest przejrzysta, ale słuchajcie, w takim najcieplejszym okresie, czyli właściwie teraz, bo my jesteśmy tutaj w lipcu dwa tysiące dwudziesty piąty rok, woda ma maksymalnie dwanaście stopni, także no nie wszyscy odważają się do niej wejść. Myślę, że to już taki jest nawet rodzaj morsowania, ale na pewno daje ochłodę w taką pogodę.
Jedno z moich ulubionych miejsc, jeżeli chodzi o kanion Sapadere. W tym miejscu naprawdę wychodzą fantastyczne zdjęcia, także warto się zatrzymać na chwilę.
Do kanionu Sapadere nie ma komunikacji miejskiej, dlatego warto wybrać się tutaj z wycieczką zorganizowaną.
Coś, co nie do końca mi się podoba w tym kanionie Sapadere, to są rury. Uważam, że mogli pomyśleć troszeczkę nad innym rozwiązaniem, tak żeby je zakryć. Tymi rurami jest doprowadzona woda pitna, doprowadzana woda pitna do domostw w wiosce Sapadere, no i w okolicznych wioskach. Ale troszeczkę to psuje widok. No zobaczcie, jakie pustki, naprawdę. Ja nie pamiętam, żebym w tym kanionie widziała tak mało osób. Być może wynika to z tego, że nie wszyscy wiedzą o tym, że kanion Sapadere został ponownie otwarty. Dlatego, że w takim sezonie letnim to czasami ciężko było tutaj przejść. Trzeba było stać w kolejkach, żeby dojść do jakiegoś fajnego miejsca. Nie można oczywiście skakać do wody, jest to zabronione ze względu na bezpieczeństwo, ale są przygotowane takie schodki albo drabinki, po których można wejść do wody. No ja dzisiaj nie będę się kąpać, może uda mi się kogoś nagrać, chociaż nie sądzę. Chciałam wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, jeżeli chodzi o wycieczkę do Sapadere, to jest ona w dwóch wersjach, to znaczy wersji spokojnej. I ja dzisiaj jestem na takiej wycieczce, czyli przyjechaliśmy tutaj zwykłym autobusem. I taką wycieczkę polecam przede wszystkim rodzinom z dziećmi. Druga wersja to jest wersja jeepami, jeepobusami. I to jest wycieczka już bardziej rozrywkowa, szybka jazda. I jeśli mam być z wami szczera, to ja wolę taką szybszą wycieczkę. E, uważam, że zabawa jest fajniejsza, ale no nie dla każdego się nadaje, bo podczas takiej wycieczki jeepami, jeepobusami są organizowane bitwy wodne i naprawdę ratujcie swój sprzęt, ratujcie swoje ciuchy, bo jesteście całkowicie mokrzy. E, druga kwestia jest to szybka jazda, głośna muzyka i na przykład jak ja sprzedawałam wycieczki w biurze podróży, to ja raczej radziłam, żeby dzieci poniżej siódmego roku życia nie, yy, nie korzystały z tego typu wycieczek. Dlaczego? Bo wiadomo, że zawsze może coś tam się wydarzyć. Yy, jest mało tych yy, sytuacji, takich jakichś wypadków, ale jednak yy, lepiej dmuchać na zimne. Wiadomo, że dziecko tutaj jest bardziej bezbronne, kruche. I tak jak mówię, czasami tak zbyt głośna muzyka, czy na przykład te bitwy wodne nie są odpowiednie dla dzieci. Ja wiem, że wiele firm powie wam, że nie, nie, jak najbardziej możecie brać nawet takie maluchy ze sobą, ale pamiętajcie, że to wy jako rodzice bierzecie odpowiedzialność za takie dziecko. Jeżeli coś się stanie, to firma tutaj powie, że wy kupiliście na własną odpowiedzialność taką wycieczkę. I jeszcze jedną rzecz, którą chciałam wam powiedzieć. Oczywiście wy jesteście rodzicami, wy najlepiej znacie swoje pociechy i są dzieci, które nawet w takie mniejsze uwielbiają tego typu atrakcje, także jeżeli jesteście pewni, że taka wycieczka będzie dla waszego dziecka odpowiednia, to jak najbardziej możecie.
e, kupić. Ale y, miałam taką sytuację, pamiętam, że przyszła skarga do biura mamy, która skarżyła się, że kierowca nie chciał ściszyć muzyki, a ta muzyka przeszkadzała dziecku. No słuchajcie, decydując się na taką wycieczkę z jeepami, z jeepobusami, musicie być świadomi, że to jest wycieczka, e, która kładzie nacisk na rozrywkę. Także nie oczekujcie, że kierowca tylko dla tego jednego dziecka e, ściszy muzykę. Słuchajcie, chyba z dwa czy trzy lata temu zrobili taki punkt widokowy i tych schodów jest ohoho, ja kiedyś poszłam. A, teraz już jest nawet zamknięte, więc na, wam nie nagram. Ale tych schodów jest strasznie dużo, potem schody się kończą. E, zaczyna się zwykła taka, nawet powiedziałabym, dróżka w lesie. Nie polecam, jeżeli nawet będzie to kiedyś otwarte, nie wchodźcie na górę, ten punkt widokowy, ten widok stamtąd no, nie jest tak piękny, żeby, e, żeby tracić tyle czasu i energii na wejście tam. Tutaj bardzo dobrze widać, jak te kładki wyglądają, no i te nieszczęsne rury, które no sami widzicie, przyznajcie, że niestety troszeczkę to psuje odczucia wizualne. E, niedługo potem, jak będzie ten zakręt, to będzie największy wodospad z takim jeziorkiem, e, który e, no już jest tutaj ostatnią atrakcją i po prostu potem się tą samą drogą zawraca. Słuchajcie, naprawdę, żeby w lipcu, no nie, przepraszam, dzisiaj mamy pierwszego sierpnia, żeby w sierpniu było tak mało turystów tutaj, no ja sama nie wierzę. Mam ogromne szczęście, że mogę dla was tutaj dzisiaj być i nagrywać. I dotarliśmy do miejsca, gdzie jest ten największy wodospad i takie jeziorko, gdzie można popływać. Taki chłodek od tego bije, jak jest bardzo przyjemnie. I właściwie to tyle. E, zobaczyliście ze mną cały kanion. Tak jak wam powiedziałam, droga nie jest e, długa. E, delikatnie, teraz możecie zobaczyć, że będę schodzić w dół. E, delikatnie, naprawdę to jest, myślę, że nawet małe dzieci, jak widzieliście, gdzieś tam po drodze mijaliśmy małe dzieci, też e, mogą w tej wycieczce brać udział i myślę, że to jest właśnie bardzo fajna wycieczka dla rodzin z dziećmi. Ale to nie jest wszystko podczas tej wycieczki, bo w tej spokojniejszej wersji jeszcze zobaczymy bardzo ciekawy turecki dom. Dom, w którym normalnie dalej mieszkają ludzie, także na pewno dla was zrobię nagranie. I jeszcze będziemy jechać do jaskini, jaskini krasnoludków, także oglądajcie dalej. Słuchajmy się jeszcze w te odgłosy, bo te odgłosy kojarzą mi się właśnie z okresem wakacyjnym w Alanyi w Turcji.
Mniej więcej w połowie kanionu macie miejsce, gdzie możecie mm, napić się czegoś, nie wiem, czy coś zjeść, bo szczerze mówiąc nigdy się tutaj nie zatrzymywałam, ale na pewno jest możliwość jedzenia guzleme tureckich naleśników przed wejściem do kanionu i za chwilkę mm, jak wyjdę z kanionu, to nagram dla was kawałek materiału z tamtego miejsca. Czyli możecie również i tutaj zjeść guzleme. O tym, że ten e, kanion nie jest za bardzo wymagający, jeżeli chodzi o chodzenie, możecie się przekonać, obserwując buty turystów. Zobaczcie, mogą być to takie buty sportowe, ale większość osób ma po prostu zwykłe klapki. W tym momencie mamy chwilę po godzinie jedenastej i ja już schodzę do miejsca spotkania, natomiast możecie zobaczyć, że w tym momencie pojawiło się kilka nowych grup. Także jeżeli chcecie zwiedzać kanion Sapadere, to polecam, żeby przyjechać tutaj raczej z rana. No i pan się cały zanurzył, no wielki szacunek dla pana, ale czego się nie robi dla dobrego zdjęcia. Two, three! No nie wierzę. Wow! Jezu, pierwszy raz zobaczyłam, żeby ktoś coś takiego tutaj zrobił. Wielki szacunek, naprawdę. Teraz jest to, widzicie, co mówiłam wcześniej, czyli zaczęło naprawdę przyjeżdżać tutaj dużo grup i jest ciężej przemieszczać się po tych kładkach. Widziałam nawet państwa, którzy są tutaj z wózkiem i da radę, ale wiadomo, że na przykład jak będzie tutaj za dużo osób, to ono nie przejdą. Także trzeba to przemyśleć. I już korek zrobił się na autostradzie. Żeby nie było, to może ja wejdę też troszeczkę. Mam nadzieję, że nikt mi butów nie ukradnie i że one mi nie spadną. Nie będę się kąpać, bo... O Jezus, trzeba uważać, bo jest ślisko. E, nie będę się kąpać, pływać, z tego względu, że mam za dużo sprzętu ze sobą. Natomiast spróbujemy, jaka jest woda. Ale zobaczcie na ten kolor, jak jest piękny. Dobra, stanę na to. Raz, dwa, trzy. No. Nie wiem, czy to ma dwanaście stopni, ale jest cudnie. No i tam możecie zobaczyć znak w oddali trzy metry głębokości.
A myślałam, że nikogo nie uda mi się złapać dzisiaj na kąpieli i zobaczcie, jaka niespodzianka. Zobaczcie, nawet pani, nie wiem, raczej nie ma złamanej nogi, ale no na pewno ma jakiś problem z nogą i tutaj jest w stanie przejść. Na spokojnie, ta godzina piętnaście to jest naprawdę wystarczająco dużo czasu, żeby przejść przez ten kanion, żeby zażyć kąpieli. Oczywiście w takich warunkach, bo jeżeli będą tłumy, no to wtedy wiadomo, że ten czas wydłuża się do każdego miejsca. Natomiast y, dzisiaj naprawdę mieliśmy ogromne szczęście, że y, nie było ludzi. I ja już wychodzę, mam jeszcze mnóstwo czasu, ale spożytkuję na nagrywanie dookoła. Tutaj przed wejściem macie taką prowizoryczną, można powiedzieć, mapkę. Jesteśmy w tym miejscu, Kanion Sapadere. E, tutaj jest taki taras obserwacyjny. E, co jeszcze? No i ta droga, która prowadzi, tutaj się zaczyna. I, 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 o! Wodospad. Ale coś to wygląda na tej mapie, jakby to było olbrzymie, a tak naprawdę, tak jak mówię, to jest około siedemset pięćdziesiąt metrów, jeżeli chodzi o te kładki do przejścia. Zgodnie z tym, co jest tutaj napisane, to jest nawet sześćset metrów. I co? Długość kanionu siedemset pięćdziesiąt metrów, wysokość czterysta, czterysta metrów. Ogromnie cieszy mnie fakt, że kanion Sapadere został ponownie otwarty. Naprawdę jest to znaczna część wycieczek sprzedawanych przez biura podróży i wiecie, wiele osób utrzymuje się właśnie z tego kanionu, no bo wiadomo, że jak był zamknięty, to e, po prostu tutaj ludzie na tym nie zarabiali, a był zamknięty przez no chyba siedem miesięcy, tak? <laughs> Także bardzo, bardzo długi okres. Jeżeli będziecie w Alanyi czy w Side, to polecam jak najbardziej, żebyście się tutaj wybrali, dlatego że jest to urokliwe miejsce, przepiękne miejsce, bardzo ładne zdjęcia tam wychodzą. I po prostu myślę, że wycieczka będzie Wam się podobać. Przed kanionem znajdziecie restaurację, także można kupić sobie coś tutaj do jedzenia, do picia. Ja za chwilkę podejdę i pokażę Wam, jak panie robią gözlemę. Panie przygotowują gözlemę. Cieniutkie placki.
Ale fajne agentki. Przed samym kanionem, wejściem do kanionu, również jest yy, taki naturalny basen, można powiedzieć, metr osiemdziesiąt z tego co widzę. I również możecie tutaj zamoczyć stopy, żeby się ochłodzić. Mało osób o tym wie, także wszyscy rzucają się tam do wody, a tutaj jest równie przyjemnie. Oho, ho, woda jest taka sama lodowata, a nawet rybkę tam widzę, nie wiem, czy to będzie widoczne. Te listki bardzo ładnie wyglądają. I już jestem schłodzona. Kochani, tradycyjnie nie wiem, ile materiału nagrywam, ile z tego stworzę filmów, czy to będzie jeden vlog, czy kilka, dlatego na wszelki wypadek ała, żegnam się już z wami i było mi bardzo miło uczestniczyć w tej wycieczce. Jestem pod wrażeniem wiedzy Iwony, przewodniczki z biura Alanya Online. Znam Iwonkę wiele lat, ale dawno już nie byłam na żadnej wycieczce z nią i dzisiaj przypomniała mi, jaką fantastyczną przewodniczką jest, także bardzo Iwonko dziękuję za to, że mogłam zabrać się z tobą na wycieczkę do Sapadere. Dajcie znać, czy ten kanion Wam się podobał, czy w ogóle byliście, albo czy myślicie, aby, myślicie o tym, aby się tutaj wybrać. Przydałyby się <laughs> buty do wody, bo jest sporo kamieni pod moimi stopami. Także buziaki, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia później. Pa, pa!